Patryk jest podekscytowany. Postanowił, że teraz, gdy Kasia zerwała z chłopakiem, spróbuje się z nią umówić.
No bo wiesz...
Kasia! To prawda, że zerwałaś z Mateuszem?
Widzę, że ploteczki się szybko roznoszą. Tak, to prawda.
Dobrze zrobiłaś, powiem ci. No wiesz, teraz jesteś wolna, ale szczęśliwa. Ale gdyby on zerwał, byłabyś wolna, ale nieszczęśliwa.
A co tobie tak zależy, żeby była wolna i szczęśliwa?
No wiesz, nigdy nic nie wiadomo.
Weź.
O, widzę, że romansik się szykuje.
Ej, a co robisz po lekcjach?
Skaczę z radości, że jest wolna.
Ej, pójdziemy do kina, zrobimy sobie babski wieczór.
Tak, to jest świetny pomysł.
A jutro?
O, widzę, że kolega chce tu się umówić z Kasią. Sorry, ale jest kolejka.
Ej, nie nabijaj się ze mnie.
No dobra.
Ej, ty też taki przypakowany jesteś? Może nadałbyś się na nowego chłopaka Kasi?
Weź, ja bym się do wszystkiego nadał. Dzienna dawka przedtreningówki i działa cuda.
A to jest legalne poniżej osiemnastki?
Nie wiem, bratu podbieram.
Mi się wydaje, że na pewno jej się nie podobam taki chudzielec jak ja.
Nie no wiesz, no z tobą to nie jest tak źle, no.
Tak, na pewno ją wyrwę na nie jest aż tak źle.
To w takim razie co innego, no.
Um, czekaj, mam pomysł.
Mm.
Bo ten twardosz mówił o jakichś y, przedtreningówkach, jakieś tabletki czy coś takiego.
No, ale przecież nie zrobisz ciebie siłacza w jeden dzień, tak?
No, ale kiedyś trzeba zacząć.
A czemu po prostu sobie tego nie kupisz, a musisz kraść, co?
No, bo chyba niepełnoletni nie sprzedadzą. Podchodzisz do tego plecaka i wyciągasz te tabletki, a ja go zagaduję.
Dobra, ale ci powodzenia.
Hej.
No siema, co jest? Udało ci się wyrwać Kaśkę?
E, a co dokładnie?
No nie wiem, umówić się z nią.
E, jeszcze nie.
Stary, musisz przypakować, jak chcesz ją wyrwać.
Tak myślisz?
No a nie widziałeś jej byłego?
No widziałem.
No to sam sobie odpowiedz.
Dobra, ja spadam, siema.
Powodzenia.
No dobra, ale ile chcesz tego wziąć?
A nie wiem. Może z garść.
Garść? Bez przesady, mnie lepiej jedną?
E, tam. Fuj.
Kurde, dawkuj.
Fuj, ale to jest niedobre.
Czy jak się coś stanie, ma Patryk?
Nic mi się nie stanie. Jemu się nic nie stało, więc mi też się nic nie stanie.
Patryk wierzy, że jak poćwiczy po zażyciu ukradzionych tabletek, to szybko poprawi swój wygląd i spodoba się Kasi. Nie myśli o tym, że przedawkowanie odżywki przedtreningowej może mu zaszkodzić.
Przestań, pobiegaj najpierw trochę.
Dobra, to pobiegam.
Biegaj! Biegaj! Szybciej!
Patryk czuje się fatalnie po zażyciu środków wspomagających przyrost masy mięśniowej. Chłopak mocno się poci i ma podwyższone ciśnienie.
Coś zapytać, co ci się stało?
No, umówisz się ze mną?
Ale ty jesteś cały mokry.
No wiem, trochę ćwiczyłem.
I do tego cały się trzęsiesz. Idę po Borkowską.
Nie, nigdzie nie idź. Zostań tutaj. Wszystko jest ok.
Ale na pewno.
No, ja tylko się trochę pocę.
To jest dla ciebie trochę?
No, muszę już iść.
Czekaj.
Co?
Może pójdziemy chociaż do higienistki.
Nie trzeba. Kurde, ale ja jestem głupi.
Po co ja w ogóle wziąłem te tabletki? Dobrze, że przynajmniej nic mi po nich nie będzie. Ale powiem, że mam jakąś grypę i się zwolnię do domu. Patrz, co ci spadło.
Co?
Spokój, gimbusy! Co, chucherko, już ci lepiej?
Sam jesteś chuchro!
Zamknij się, bo ci zaraz przywalę.
Patryk nie zamierza rezygnować z poderwania Kasi.
Takie chuchro zabiera.
Wie, że zajmie mu to więcej czasu niż początkowo myślał, ale nie poddaje się.
I ty tak samo, bo podnoszenie ciężarów jest dla prawdziwych mężczyzn.
No dobra, typie, kozaczysz, bo nażarłeś się jakichś tabletek.
Że co, proszę?
No to co słyszałeś. Bratu ukradł tabletki i myśli, że jest fajny.
Słucham?
No, to co słyszałeś.
Chcesz czego pożałować? To możemy się zmierzyć u Dudziaka dzisiaj. Na sali gimnastycznej, jak go nie będzie.
Dobrze, dziewczynko.
Co ty powiedziałeś?
Ej, co, zostaw!
Jeszcze tego dzisiaj pożałujesz, zobaczysz.
Dasz radę, będzie dobrze, podniesiesz to i wszyscy będą ci kibicować.
Patryk dał się sprowokować Jankowi i założył się z nim, kto wygra zawody w podnoszeniu ciężarów. Chłopak czuje, że nie ma szans na zwycięstwo, ale głupio jest mu się teraz wycofać.
Patryk, co ty robisz? Zostaw to!
Co ty taki słaby jesteś? Nie podniesiesz?
Zostaw, bo stanie się coś!
To nie masz siły.
Co się stało?
No i mamy po zawodach, panie i panowie. Wstawaj! Wymiękasz?
No przestańcie! Nie widzicie, że coś się stało?
Kochani, Kochani, co tu się dzieje?
Dobra, panowie, ja spadam, nara.
Patryk!
Patryk!
Patryk?
Patryk mierzył się z Jankiem i coś mu się stało, strasznie brzuch go boli.
Że mi to wygląda na przepuklinę. Biegnij proszę po panią higienistkę. Dobrze, ja idę dzwonić po pogotowie. Kasiu, idź przed szkołę. Dobrze, kiedy przyjdzie pogotowie, przyprowadź tu ratowników.
Patryk Kibało jest już po operacji przepukliny.
Że już się lepiej.
Chłopak czuje się dobrze i jest szczęśliwy, bo Kasia bardzo przejęła się jego wypadkiem.
No mówiłem ci, że jak wychodziłem ze szpitala, to się o wiele lepiej czułem.
Powiedz mi, dlaczego chciałeś dla mnie przypakować?
No bo ten twój były był taki przypakowany.
Tak, i to była jego jedyna zaleta, dlatego już nie jesteśmy razem.
No teraz to już to wiem, ale muszę cię o coś zapytać. Czy pójdziesz w końcu ze mną na te lody?
Tak, dziś?
Tak.
Daj mi to.